Siemano, widzowie, Minecraft, ale zaczynam wszystko od początku na moim serwerze. Jak coś, to tutaj pozdobywałem, widzowie. Zaczynamy od normalnego gracza. <clears throat> Shop. Ja troszeczkę sobie tu pozdobywałem. 756 tysięcy. Więc można sobie już kupywać item. Ale ja nie chcę tak kupywać. Premium Kit. I 505 tysięcy. Dobra, kupujemy. I za 22 godziny będziemy mogli to odebrać kolejne. Dobra, otwieramy. O! Dobra. Mieczyk był. Kolejny łuk. Nie no, ostatnie. Dobra, pał, pał, pał. <sighs> Rynek. Wystaw. Rynek wystaw i za ile? No 10 tysięcy może. To też. I łuk to już mamy. <clears throat> Tego nie używamy. Dobra. Kit gracz. No i musieliśmy to zrobić. Kit hunger. I tutaj będzie inny tam slot. Każdy będzie mógł zdobyć łuk dygy edycji Grachy, to więc ten łuk to jest mój, bo ja mam taki nick, więc jak chcecie, to możecie dołączać za niedługo. Tutaj jest tak zgryfowane przez graczy. No ciumo. No ciu. Piesek do mnie przyszedł. <clears throat> Ej!
Mój kolega Ewaros to zrobił. Taki ma nick w tym Minecrafcie. Java Edition. Nie no, czemu ja nie mam pał, pał, pał? Rynek. Co jest do sprzedania? O, dobra. Mamy to, mamy. Pał, pał, pał. Dobra, żeby nie zginął. Bo bym stracił moje jedno serduszko. Ja powinienem być ostrożny. Dobra. <clears throat> Shop. Oraz. I może kupmy sobie to, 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 to. Bo można sobie już pokupywać jakieś itemy, jeżeli się coś pozarabia. Ja wam pokazuję, jak się gra na moim serwerze. Bo może kiedyś zagracie i nie będziecie wiedzieli, jaką komendę wpisać, jaką nie wpisać. Bo trzeba też uważać na skamerów. Bo mogą ukraść.